Dzień dobry! Fajnie, że jesteśmy znowu razem. Nad Księgą Genesis będziemy dalej się zastanawiać. Tym razem będziemy mówić trochę o konflikcie zbrojnym. Marcinie, czytaj.
Czternasty rozdział Księgi Rodzaju od wersetu trzynastego. I przyszedł pewien uchodźca i oznajmił to Abramowi Hebrajczykowi, który mieszkał w Dąbrowie Amoryty imieniem Mamrem, brata Eszkola i Anera, sprzymierzeńców Abrama. Gdy Abram usłyszał, że bratanka jego wzięto do niewoli, uzbroił swoich trzystu osiemnastu wypróbowanych ludzi urodzonych w jego domu i ruszył w pościg aż do Dan. Potem, podzieliwszy swój oddział, napadł na nich w nocy ze sługami swymi, pobił ich i ścigał aż do Choby na północ od Damaszku. Tak odzyskał cały dobytek, również przyprowadził na powrót Lota, bratanka swego i jego dobytek, a także kobiety i ludzi.
Wczoraj tak dość łaskawie podeszliśmy do interpretacji wyboru Lota, bo mówiliśmy, ja przynajmniej mówiłem, że może nie wiedział do końca, jacy to są mieszkańcy w Sodomie, ale ta historia pokazuje nam, że on wreszcie zdecydował się zamieszkać w Sodomie. Czyli mhm. podjął przynajmniej z duchowej perspektywy decyzję, która była kiepska. I teraz, no nie wiem, może wy też macie w rodzinie kogoś, kto podjął jakąś kiepską duchową decyzję. Abram miał. Abram miał kogoś takiego, to był jego bratanek, który zdecydował się rozbijać namioty aż do Sodomy i w końcu w tej Sodomie zamieszkał. No i cała historia, która tutaj się dzieje, wyglądałaby inaczej, gdyby Lot nie zdecydował się zamieszkać w miejscu, które było złe.
Ale to też tak pokazuje, że zło w pewien, w pewnym sensie jest pociągające, nie? Że Lot, chociaż widział pewne tam jakieś, to, to tą grzeszność, to mimo wszystko jak magnes tam coraz bardziej go ściągało do środka tej Sodomy. No właśnie, ostatecznie skończyło się to, znaczy nie, jeszcze nie jesteśmy w tym ostatecznym momencie, tak?
Mhm.
Ale skończyło się to, że został razem z tymi królami, Sodomitami, <laughs> mieszkańcami Gomory uprowadzony.
Mieszkańcami Gomory?
No właśnie, i, i znowu Abram, Abram tutaj jest takim bardzo ciekawym przykładem, ponieważ nieraz te postaci biblijne tak bardzo uduchawiamy, że prawda, modlą się, składają te ofiary, że rozmyślają, prawda, że, że...
Mhm.
Natomiast tutaj można zobaczyć, że Abram jest bardzo konkretnym gościem i chociaż, nie wiem, on wtedy już pewnie miał około osiemdziesięciu lat, prawda, to można zobaczyć, że był całkiem w dobrej kondycji, że zwołał tą swoją armię i był gotowy zaatakować, zaatakować inną armię, nie?
Mhm.
Więc, więc właśnie to pokazuje, że okej, duchowość jest oczywiście bardzo ważna, nie? Duchowość jest bardzo ważna, ale Bóg no, często wzywa nas do tego, żebyśmy po prostu byli ludźmi też czynu. Jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, no to żebyśmy potrafili jej udzielić. To też pokazuje, że no, to wymagało na pewno od niego odwagi, mhm. w jakichś takich zdolności militarnych też, prawda? Więc no, to takie nowe światło rzuca nam na Abrama.
Warto byłoby zadać sobie pytanie, co jest dla nas na tyle ważne, żebyśmy byli gotowi zaryzykować własne życie, bo to robi tutaj Abram, nie?
Mhm.
Wojna nie jest takim miejscem, w którym Do, no, do którego idziesz, w którym chcesz wziąć udział i mówisz sobie, a na pewno wrócę. Nie wiesz tego, nie? Możesz zginąć. Mało tego, nie tylko ty, ale też twoja rodzina, czy też twoi słudzy, bo Abram wziął ze sobą tam chyba trzysta osiemnaście osób, które urodziły się w jego domu.
Mhm.
Ale cała jego idea jest taka, że jego bratanek jest w potrzasku. Zabrano bratanka. On dlatego idzie tam ze swoimi wojownikami, żeby uratować kogoś, kto należy do jego rodziny. I pewnym skutkiem ubocznym jest uratowanie sytuacji dla króla z Sodomy, Gomory i innych królów, którzy tam są na wojnie i odzyskanie ich dobytku, bo to była rzecz mocno poboczna. On idzie ratować kogoś, kto był dla niego ważny.
Mhm. I, i, i jest coś takiego, nie? Że jeżeli naszym bliskim dzieje się krzywda, to zdecydowanie mamy jakoś więcej sił, więcej motywacji do tego, żeby no, jakby walczyć o sprawiedliwość, żeby nie być obojętnym na, na jakieś e, cierpienie. Wiesz, teraz sobie tak skojarzyłem, e, no wiadomo, bo to jest rodzina, wiadomo, rodzina jest najbliższa, nie? Ale, ale tak sobie skojarzyłem tą przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, którą Jezus opowiedział, ponieważ tam Jezus ym, zadaje, znaczy daje do zrozumienia, że ym, bliźnim są wszyscy ludzie, bez względu na jakąś znajomość czy nieznajomość, na pochodzenie, rasę, narodowość.
Mhm.
I, i tak rozumiem, że Jezus no, uczy nas walczyć o, o dobro też, no nie tylko tych swoich najbliższych, nie? Bo to jest takie naturalne wszystkim ludziom, tak? Żeby, żeby dbać o, o tych najbliższych, a Jezus uczy też o to, tego, żeby, żeby walczyć też o tych, którzy są poszkodowani, ale może nie ma kto się za nimi w jakiś sposób stawić, nie?
To, co teraz powiem, może jest trochę takie dziwne z naszej perspektywy, ale Abram był w tym samym położeniu. On też decydował o tym, dla kogo warto jest ryzykować życie, a dla kogo nie warto, nie? Pamiętasz historię związaną z tym, jak szli do Egiptu.
Mhm.
I tam, w kontekście swojej żony, stwierdził, że nie warto. Że nie warto narazić się na niebezpieczeństwo, żeby ją ochronić przed tym, co ją mogło spotkać. Tutaj, w kontekście swojego bratanka, jest w stanie stwierdzić i pokazać to bardzo wyraźnie, że warto zaryzykować życie nie tylko swoje, ale też innych, by, by ich ratować. No i to jest jakieś przekleństwo czasów, w których oni żyli. Natomiast pokazuje, że my też pewnie mamy ludzi, o których moglibyśmy powiedzieć, a tutaj nie warto aż tak bardzo, nie? Albo moglibyśmy powiedzieć, no Lot przecież ze swojej głupoty tam się znalazł i to są jego konsekwencje, konsekwencje jego decyzji.
Mhm. Tak. Ma za swoje.
Ma za swoje, więc niech teraz znosi konsekwencje tego, nie? Ale Abram mimo wszystko decyduje się iść i wybawić.
Mhm.
I wybawia.
Mhm.
My z Darkiem sobie jeszcze tak, tak rozmyślając o tym fragmencie, rozmawiając o tym fragmencie, powiedzieliśmy sobie, no może to taka marginalna sprawa, ale mi to, to tak dało do myślenia, że skoro on miał trzystu osiemnastu wojowników, którzy byli urodzeni w jego domu, to znaczy, że no byli jeszcze tam inni jacyś mężczyźni, prawda, młodsi, starsi, kobiety, że w sumie ten obóz Abrama mógł mieć około tysiąca osób, prawda?
Mhm.
My nieraz sobie gdzieś to tak przedstawiamy, że szedł Abram z, z, ze swoją żoną, żoną Sarą, może jeszcze z kimś, natomiast to była naprawdę, to był taki naród już, nie?
Namiotem. Mhm. Mhm.
No właśnie, tak? I, i Abram ze swoimi żołnierzami ratuje Lota, ratuje tych, tych innych ludzi przy okazji, którzy byli uprowadzeni, zwycięża. No i wszystko na tym etapie dobrze się kończy.
Ta historia dobrze się skończyła. Skończyła się dobrze, bo Abram postanowił zaryzykować własne życie, żeby kogoś ratować. I myślę, że my też możemy z taką myślą wejść w ten dzień, że wokół nas mogą być osoby, które podobnie jak Lot podjęły jakieś głupie decyzje, są w trudnym położeniu, potrzebują pomocy i może to jest z ich winy. Natomiast my możemy im pomóc, możemy czasem wyciągnąć do nich rękę, walczyć o nich, tak aby ta historia też przynajmniej miała szansę, żeby się dobrze skończyć. I w kontekście najbliższych osób możemy oczywiście o tym myśleć, ale też tych, którzy są nam nieco dalsi, a jednak nadal są naszymi bliźnimi. Przed nami czas modlitwy. Rozpocznijcie wy, a potem będę się modlił ja. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że nie tylko Abram jest przykładem osoby, która była gotowa zaryzykować życie, żeby uratować kogoś, kto był dla niego ważny, ale że i Jezus jest takim przykładem. I naucz nas, żebyśmy i my potrafili zaryzykować, gdy jest to potrzebne, wyjść ze strefy komfortu, poświęcić siebie, swój czas, swoje możliwości, żeby ratować tych, którzy są wokół nas. Amen.
Amen. Fajnie, że byliście znowu z nami, zatem pamiętajcie, żeby skomentować, może w jakiś...
Chyba że nie macie nic do napisania, to może macie.
Ale może macie, liczymy na to, że przynajmniej ktoś ma. <laughs> Więc komentujcie, udostępniajcie i co? Widzimy się już jutro.
Cześć!
Cześć.